Czy można przez cały dzień nagrywać z Ignacym mniej więcej? Pod warunkiem, że rano się nagra Cat Goes Fishing, to się nazywa odpowiedzialność. Dobra, co mamy dzisiaj do roboty? Łapiemy Gardera, łapiemy Pinky Sera, no i może Noctisa, tego Cave Sharka, to ja dzisiaj nie jestem do końca przekonany. Potrzebuję zarobić 1 200 000, inaczej nie będę mieć głębokiego sonaru, a bez głębokiego sonaru to nawet nie ma co grać w tę grę. Jakie jeszcze upgrade'y mi pozostały tutaj? Jeszcze chyba jedna łódka mi zostanie w takim razie, tak mi się wydaje, bo jest jeden slocik na to. Nie no, ja uwielbiam, jak ta wartość po prostu tutaj rośnie. Trochę w jedną stronę, trochę w drugą, troszeczkę się cofnąć, trochę do przodu. Dobra, no to to będzie piękne rozpoczęcie dnia, jeżeli sobie rozpocznę od zarzucenia grampera na głęboką wodę, żeby odnaleźć niesamowitą rybę, której nigdy wcześniej nie widziałem. W tym tygodniu, widzowie, będą oczekiwane przez was The Escapees. Muszą być, bo obiecałem, a przecież nie jestem kłamcą, który by coś obiecał, a potem by tego nie dostarczył. Nigdy w życiu. A, ty potrzebujesz huge hooka, co nie? Nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobił. O, konie, chodź, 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 chodź. W ogóle mi mówiliście, że jeżeli łapię Torbiego jednego i drugiego, to wtedy one wyginą i będą tylko duchy Torbi. Już prawdziwy Torbi, już niestety nigdy nie uda mi się go złapać, ponieważ go już więcej nie będzie. Z tego co wiem, na pewno dwóch nie złapałem, na pewno bym nie odwalił czegoś takiego, zatem ja się nie boję, na pewno Torbi w mojej grze się pojawi, nie będzie to jeszcze duch. Czemu te ryby się tak ciężko łapie? Ja mam wszystko, co mam mieć dobrze zupgrade'owane, ciągam w lewą stronę, klikam właśnie, żeby w lewo płynąć łódką w momencie, kiedy go łowię i trochę idzie do przodu, ale nie jakoś super bardzo. Uj, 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 na granicy mnie trzymasz. Ja jestem gotowy na takie hardkorowe emocje od samego rana, dopiero co oczy otworzyłem i ty mi takie coś robisz? Chłopie, uspokój się, proszę cię, zostaw mnie, zostaw, w sensie nie zostawiaj mnie. O kurwa, nie, nie tutaj, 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 nie tutaj. Jezu, jak ja się pocę z nim! Dosłownie się pocę, czuję, że zapocony już siedzę przed tym kompem. Dawaj do mnie, już się chyba poddałeś, chłopie, co? Straciłeś wolę do życia i wolę walki? Fenomenalnie się składa. Ja nie posiadałem ani jednego, ani drugiego, chociaż na jeden dzień swojej egzystencji jakoś dałem radę aż tak daleko, a teraz co? Sławiam cię. I ja myślałem, że nie zauważę tej czerwonej linki, która cały czas rosła. Myślałem, że ciebie przegapię. Nie, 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 to nie tak, to nie tak. I uwaga! Coin. 170 tysięcy. Pyk do tyłu. No i co? I zostanie tutaj coin? Mam nadzieję, że się nie zderespisz, coinie, bo byłoby mi zajebiście mocno przykro. O, jak pięknie je wszystkie złapałem! O, jak cudownie je złapałem! O Boże, jak cudownie jest być kotem, który łowi ryby. To jest po prostu najcudowniejsze, co mogłem się zrespić w mojej egzystencji tutaj. Kot łowiący ryby, absolutny top of the top. Widzu, mam nadzieję, że spełniłeś naszą tradycję zostawienia 10 tysięcy lajków pod Cat Goes Fishing. O, baguje, Jeden, drugi, ale wiecie, kogo oni mi przypominają? Oni przypominają mi bliźniaków z drugiej części Matrixa. To tacy sami są praktycznie. Widzowie, udało się ożywić chyba ten kanał. Na chwilę obecną na tym kanale bardzo wszystko dobrze prosperuje. Chciałbym wam bardzo ślicznie za to podziękować. Widzowie, jeszcze w tym roku będą nowe gry, mam dla was przygotowane. Nie wiem trochę, w jakim kierunku gier pójść. Bardzo dużo mi podrzucacie w komentarzach propozycji, żebym wrócił do jakichś naprawdę giga staroci albo giga wspomnień, jakieś Garry's Mody, inne rzeczy i tak dalej. Cat Goes Fishing działa z takiego powodu, widzowie, że jest tutaj rzeczywiście nowa treść i tutaj są rzeczy, których wcześniej po prostu nie było w tej grze, które ja grałem i po prostu ich absolutnie nie pamiętam, albo po prostu ich nie było, jest tutaj dużo nowości, dlatego to działa. A jeżeli chodzi o takie właśnie propozycje inne tego rodzaju, jak właśnie jakieś Garry's Mody i tak dalej, to w tym jest absolutnie ograne 1 000 000% tego, co się dało ograć. Ja osobiście czuję, że tam nie ma żadnego elementu dla mnie nowości czy ciekawości, że mi osobiście się to podobało. Yeah! Quest complete! A to mimo wszystko, oprócz tego, że to musi być zabawa dla was, jako dla widzów, żeby to było ciekawe, to musi być tym bardziej zabawa dla mnie, dla osoby, która to nagrywa. Zwłaszcza, że powiedzmy sobie szczerze, że <laughs> to, czy ja się przy tym dobrze bawię i czy mi się uda to sprzedać, to w co ja gram i jak się przy tym bawię, to nie jest ważne. Przypominam, jaką grę wy właśnie teraz oglądacie. To nie jest, kurwa, wcale zajebista gra, bo jest grą wybitną. To jest dzieło naszej tutaj ludologii, a ja by to Patryk Rojewski określił. Gra dla prawdziwych ludologów i maniaków gier wideo. Tak, tak, dokładnie tak jest. Okazuje się, że po zrobieniu mojego deep researchu w gatunku gier, niestety będę chyba musiał grać w horrory. Nienawidzę, kurwa, horrorów. Strasznie się ich boję. Trzęsą mi się ręce, nawala mi pikawa i generalnie chce mi się płakać przez 90% czasu. Ale jedyne gry, jakie są wypuszczane przez ludzi, które mogą sobie pograć Jupiterze, to są pierdzielone horrory. Nie wiem, co jest. O, Garder, dobrze. To jest ten. Fajnie. Nie mam pojęcia, co z twórcami gier wideo jest nie tak. Ilość po prostu wydawanych horrorów jest popierdzielona i jest ona absolutnie nieadekwatna do czegoś innego. Ku mojemu wielkiemu bólu serca będę się musiał zainteresować horrorami. Ale oprócz tego mam jakieś inne gierki, które nie wiem, jakbym nazwał. Chyba będę musiał nazwać dziwna japońska gra, dziwna koreańska gra, dziwna czeska gra, kurewsko niedobre nowinki. Kim czy tym jesteś? Kto cię prosił, kto cię pytał, pyk bomba na ciebie. Pyk bomba na ciebie leci. Pyk bomba na ciebie leci. Wracamy do metod z 44 roku.
Wracamy do metod z 44 roku.
Dobra, teraz jest moment. Pyk. Zajebiście. Udało się wysadzić to, co chciałem wysadzić. O, tutaj jest ta brązowa. Dobra, dobra, uwaga, pyk. Dobrze, git, git, brązowe zostały, brązowe zostały. Tutaj coś do mnie nadpływa. Pyk. O kurwa, czy ta ryba była milion warta miliard? Milion miliardów? Ja pierdolę, ile ich napłynęło teraz, na chuj wy tutaj. Nie, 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 no, nie noc, nie noc, nie noc, nie zgadzam się. O nie, 8:51 jest już na zegarku, a to oznacza, że się rzeczywiście robi już noc. Kurewsko niedobre te nowinki. Sio, łap! Do góry, pyk. Garder, drugi, jeszcze trzeciego, jeszcze trzeciego, proszę pan. Jeszcze trzeci garder, proszę pan, proszę nie odchodzić jeszcze. Okej?
Chodź tu! Noctis, ty kurwo, nawet nie próbuj! Nawet nie próbuj, Noctisie! O, i tak złapałem wszystkie. A mówili, że mi się nie uda. A mówili, że już łowić nie umiem. A mówili się gówno na tym znali, bo mistrz Cat Goes Fishing jest tylko jeden. Zaraz cię rozkurwię, Noctisie. Raz, dwa, trzy, pyk, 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 ram, pam, pam. Maw! I Hammerhead. Dobra, ja wiem, które koty muszę... <laughs> Debil. Oj, Noctisie, złapałem całą populację twojego jeziora. A ty nawet nie spróbujesz ich odbić? Taki z ciebie marny lider. Dajesz, Noctis, dajesz, dajesz. Ja wiem, że ty się mnie boisz. Ja siebie też się boję, gdyż jestem zagrożeniem dla wszystkiego, co kochasz i co uwielbiasz. Czyli na przykład dla wkurwiania mnie. Jestem zagrożeniem na tym punkcie, to na pewno. O, o, o! Ty kurwo jebana! Jak już było blisko! Zerwał mnie! Uj, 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 uj. Quest fail? Chyba cię pojebało, żaden quest fail, kurwa, wszystko zaliczone było. Ja przepraszam, ja się nie zgadzam z decyzją sędziowską tutaj i zrobię wszystko, żeby została zmieniona. Nie zgadzam się z tak paskudnym traktowaniem Cat Goes Fishinga. Abyssal? Abyssal? Co to kurwa było Abyssal? Jak ja nigdy chyba Abyssala nie złapałem, a ty każesz takie rzeczy robić? Kurewsko niedobre nowinki, no co mogę powiedzieć? Jest kurwa bardzo źle. For real, fyry, fyry. Nowy. Dobra, ryby, ja rozumiem, że tutaj jest po prostu koalicja antymandziowa. Nie pierwszy, nie ostatni raz, jak widzę takie lamerskie zachowanie w stosunku do swojej osoby. Później płaczę w poduszkę, ale zanim się rozpłaczę w tą poduszkę, to na początku was rozkurwię wszystkich najpierw. Let's go. Ty kurwo jebana! O. Jakiego wtedy złapałem? Przecież go próbuję tak na taką lamerską metodę złapać i dalej go nie mogę złapać. No co to ma znaczać? Szału dostaję. Jestem taki głupi kotek, który tak blisko powierzchni ma swoją wędkę. Ho, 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 ale będzie przykro, jak mnie jakaś rybka złapie, jakaś niewinna. Ale byłoby mi przykro, gdyby coś takiego się wydarzyło, wiesz? <laughs> Nie da się skurwysyna złapać. Puść, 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 puść. O. Nie, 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 nie. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Proszę, błagam, proszę, błagam, proszę cię. No. Jak ja mam dobrze zacząć dzień? Dlatego w tę grę nie można grać na początku dnia, bo potem cały dzień mam rozpierdolony przez ciebie właśnie. Wiesz co, chyba jednak się przekonam do tej terapii. I będę, wiesz o czym będę gadać, o tobie będę gadać. To ty jesteś powodem, dlaczego będę musiał się pójść po pomoc. Normalnie sam ze sobą daję radę. Ale jak ty dochodzisz do wszystkiego, to ja już rady nie daję. Nie no, nie mogę go nawet psychicznie zniszczyć. Staram się jak mogę, żeby psychicznie go rozpierdolić, ale się nie udaje. On ma we mnie kompletnie wyjebane. A im bardziej on ma we mnie wyjebane, tym bardziej ja chcę go złapać. Dlaczego właśnie tak działa magnetyczne przyciąganie? Nie podoba mi się to bardzo. Wreszcie złów się. Proszę cię.
No nie no, tragedia. Ja pierdolę, jaka to jest tragedia nad tragediami. Nie no, już Swordfish zaczyna płynąć, nie wierzę w to. O matko. Ja naprawdę nie wiem, co ja mam z nim zrobić, bo go ja łapię spod łódki. Spod łódki go łapię. Noctis. <laughs> Ale jestem kurwą najgorszą. Nie powinniście mi go zaliczyć. Weź przemontuj to tak, żeby wyszło, że epicko go pokonałem. Pora złapać mawa w takim razie. Oj, nie jestem dumny z tego, ale czasem robimy coś, z czego nie jesteśmy dumni, a mimo wszystko musimy z tym żyć. Oho, tutaj go nie ma, tutaj się nie chowa. Ja nawet znaleźć go nie mogę, a o złapaniu nie mówię. No spierdzielaj, gościu! O! Dobra, szukam go. Tutaj jest. Tutaj jest, dobrze, dobrze, dobrze. O, z bamblami tutaj siedzi. Nie wiem, czy nie będę potrzebować bomby jednej, drugiej czy pięciu na to, żeby się tam dostać. Nie! No nie, no ogonek mu dotknąłem tylko. Ja pierdolę, no to chuj złapania mawa. Czy ja wiedziałem, że to tak się potoczy w życiu? W życiu nie wiedziałem, że tak może moje życie się potoczyć. No i przepraszam was za to. No ja wiem, że tragedie ludzkie to się nieprzyjemnie ogląda, ale czasem trzeba. Huk, światło, rakieta, bomba. Pełen zestaw. Lecimy najdalej jak możemy. W klaster rybny. Tutaj jest ryba Tiger, Tiger. Ty kurwo, nie chciałem ciebie, nie chciałem ciebie. No może tego Tiger Fisha złapię ewentualnie. Dobra, full zestawik. Mandzio łapiącego ryby. I możemy schodzić powoli. No tutaj jest ten Tiger Shark. O Jezu, dlaczego ich tutaj jest aż tyle? Nie podoba mi się to bardzo. I szczególnie, że one wypływają po jednym i mi rozpierdalają wszystko, co ja chcę złowić. I muszę znowu kupić zestaw i znowu wyrzucę tam i znowu jeden podpłynie. Aby jeszcze było ich kilka, które od razu spływają i rozpierdalają. No i kurwa, zniszczyłem tego, którego chciałem złowić. Nienawidzę siebie. Ja pierdzielę, no i... Ciężkie to moje życie czasem jest. I co, będę tak po jednym gównie, aż wreszcie dojdę do tego mojego szarka, którego chcę złapać, no... No niestety, no jest, ostatni to jest. Na szczęście to jest ostatni, bo ty go nie złapiesz, co nie weź ty mi potwierdź. Nie, ty sobie go gryziesz tylko. Czyli ciebie nie złapię na to, ciebie muszę złapać bezpośrednio. No dobra, no już, no co za szmaciska najgorsze. No nie, no co za szmaty przeokropne, nienawidzę was. Ciężko jest go wyłowić tutaj, on jest w takim miejscu. A jak teraz nic mi nie podpłynie i się Hammer Shark na to złapie, to ja zawieszę na tej lince zaraz. No i zostaw to, zostaw to. No i no zrób tylko chociaż ty. No.
No chociaż ty. Ja wiem, że ta ryba jest w chuj warta, widzowie, mówiliście mi, ale nie wiem, jak ją złowić. Ja nie wiem, jak łowić takie ryby. Naprawdę. Ja mam jakoś za słabe upgrade'y w wędce. Jeżeli mogę mieć lepsze upgrade'y w wędce, żeby lepiej, intensywniej, porządnie łowić, to weźcie mi powiedzcie, bo to jest tragedia to, co się odpierdziela, wiecie? To jak ja łowię te ryby, a raczej jak ich właśnie nie łowię, to jest absolutna tragedia. Nie wiem, dlaczego jestem aż taki słaby w te łowienie ryb. Okej, może nie jestem takim dobrym graczem, jak mi się wydaje. Często moje ego jest nieproporcjonalne do moich umiejętności. Jak najbardziej zgoda. Nie ma problemu. Ale czy jestem aż tak beznadziejny, że nic nie mogę złapać? Zobaczymy na podstawie Hammerheada. Hammerhead! <laughs> Chodź tutaj! Ryba młot! Ryba młot warta ile? Jeszcze nie wiem, ile warta. Czy ja powinienem ciebie, rybo młot, flikować na przykład w swoim kierunku? Czy to jest ta technika, której ja nie używam? Czy tylko klikam lewy przycisk myszy, a ja powinienem jeszcze z kontrolą cię flikować? Nie wiem, ale się boję. Teraz to sprawdzić. Ale Hammerhead zostaje złapany. Breath capacity increased. 30 tysięcy, pięknie. Czy mogę na przykład ją złapać? Ła! No złapałem ją i co? Nie mogę tak płynąć sobie z nią? Ty, śmiesznie, patrzcie, bo płynę sobie głębiej, a nie muszę używać w ogóle oksygenu. <laughs> Jakie one są głupie. Aha, od razu mi się powietrze skończyło. No szkoda. To było niesamowite przeżycie. Jeszcze taka szansa, że się Matthew zrobił. No mogę ewentualnie Cave Sharka spróbować złapać, ale wiecie, jak się to kończy. Jest! Dobra. Jest tutaj idealnie, pod tym wszystkim. A, czy mi się uda tak na jeden raz? A zobaczmy, spróbujmy. A weź ty się złap od razu, bo ciebie nie mam złapać. Nie mam ciebie złapanej ryby. Chodź, to cię złapię od razu. Ty jesteś gówno rybą z samego początku gry. Ty w ogóle nie jesteś dla mnie problemem. Ty tylko wymagasz odrobinę cierpliwości. Ty. Czemu cię nie mogę złapać? No co jest nie tak? Coś jest nie tak z moją wędką. Nie ma innej możliwości, muszę mieć wędkę zepsutą. Co jest nie tak z moją wędką? Dlaczego to mi sprawia takie trudności, żeby go złapać? Może ja muszę tak właśnie taką techniką robić, że klikam, puszczam, klikam, puszczam, klikam, puszczam. No nie wiem, nie wiem. Bimble, brimble, brimble, brimble. Chyba go złapałem wcześniej, nie wiem. Chodź, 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 rybeczko, chodź, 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 rybeczko. Ty, o ty mawa od razu całego złapałem. Dobra, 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 dobra. Wow, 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 wow. Nie zrobię tego lamersko, nie zrobię tego lamersko. Nie, co ja zrobiłem, kurwa? Przerzuciłem się z jednej ryby na drugą rybę? A mam hak cały czas, fajnie. Czyli ja tak połapałem mawa, połapałem mawa, puściłem go, mam dalej hak, mam teraz duży bait. Mogę go dalej łapać. Tylko muszę teraz właśnie złapać mawa znowu. Tutaj jest na dole. No puść mnie! Nienawidzę tych ryb, naprawdę nie cierpię ich. Mam nadzieję, że wszystkie zostaną wyłowione. O, Fedora, to idealnie dla mnie, z obecnym humorem. Czego ja tutaj nie złapałem z ryb głębinowych? No kurwa, was już miałem, sio mi to. Wypierdzielać. Jedna, druga, 40 sekund mam. Dobra, wracać. Jednak jest git, jednak mogę... Tylko nie ciebie. Aha, aha, no świetnie. A kurwa, dobrze, że jak ekspert się weźmie do gry, to jest na co popatrzeć, co? Tutaj jest ta głębina cave sharkowa, ta, tutaj on się do niej schodzi. A, gdzie jest Maw? Tutaj jesteś, tutaj jesteś, gościu, dobrze, dobrze. I teraz tak, pyk, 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 pyk.
To nie kwestia honoru, to po prostu trzeba go kurwa złapać. Mawie! Nie! Tak! Tak, Mawie! Tak, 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 tak. Do góry, do góry, do góry, do góry, gościu, do góry, gościu. Dobra. O chuj ma, wpuściłem cię! Ja cię nie odpuszczę już dzisiaj, gościu. Ale złapię cię znowu lamusiarsko. Gdzieś tutaj Maw był. Gdzieś był tutaj. Gdzieś... O, tutaj go zostawiłem. Dawaj. Ja mnie ta gra kurewsko wkurwia. Potrzebuję, żebyś mnie zjadł ktoś. Ty, ty, ty. Super. Pięknie. Czemu nie możesz, nie mogę się z ciebie wyflikować? Dlaczego nie możemy się wyflikować z ciebie? Nie obchodzi mnie, że moja łódka jest pełna. W chuju to mam. O kurwa, proszę, proszę. Jest! Jest! Wreszcie! O matko, o matko, wszystko to sprzedaje, całe to... O, ile mamy kasy, widzowie, ile mamy kasy. Nowe questy 2, pyk, pyk, Dragon, okej, i 3 scrimpy. Mamy Deep Sonar, widzowie, mamy Deep Sonar, mamy motherfucking Deep Sonar. Zajebiście. Widzowie, czy wy to widzicie? My widzimy wszystkie ryby w szczegółach. To zmienia wszystko. The Cat Goes Fishing. Niesamowite. Ale to ile ja się musiałem namęczyć, to mnie popierdoli zaraz. Ja bym chciał sobie jakieś chyba czapki połapać. Aha, wypływam sobie teraz na głęboką wodę, pyk. I sobie będę łapać wszystko. Nie no, kurwa, z Deep Sonarem to jest inne życie. Jebać cię konie, co nie? Jaki koń wypływa w takie miejsce? Jaki koń wypływa w takie miejsce? No powiedz, po prostu mi odpowiedz. Nigdy nie widziałem, żeby koń robił takie paskudne zachowanie. Bardzo nieładnie. O, patrzcie, ja tutaj też mam sonar. I tutaj po prostu o tak o też mam sonar. I co? Nie wierzę. Ale to jest super. Ja czekałem przez cały okres mojego... Nie. Przez cały okres mojego grania w Kotłowi ryby czekałem na coś takiego, to jest piękne. To jest naprawdę piękne. Wszystko kurwa widzę, wszystko wiem. Nic się przede mną nie ukryje, nic się przede mną nie schowa, no przecież to jest cudowne, spierdalaj. Tak moje życie już mogło wcześniej wyglądać naprawdę. Czy Fedorka była czymś przydatnym? Your boat moves faster, medium fish are more aggressive. Też takie średnie. To jest naprawdę niesamowite. Jakaś ryba się tam zablokowała. A, tutaj jest Ying i Yang, tam jest druga, okej. A, tutaj te gówniarze się zablokowały, to mnie to nie obchodzi. Okej, tutaj jest taka ryba, taka ryba, bombaty, wombaty. A co jest tutaj na dole? No musimy teraz wszystko poodkrywać. Czyli tutaj się respią te ryby, nic więcej się tutaj nie respi, okej. Tutaj na górze nic nie ma, żadnej ryby, której nie znam. Tutaj jest chyba głębina Cave Sharka, tak? I tutaj Cave Shark czeka. Tutaj jest śpiąca ryba, ją się chyba wybuchami budziło, jeżeli się nie mylę. Słodkich śniów, mały książę. I tutaj sonar powoli przestaje mi działać. Okej. Czyli tutaj tak głęboko to jest granica, gdzie sonar już mi nie działa, ale tutaj już mi działa. Tutaj są yellowbacki, jeżeli się nie mylę, one chyba tak się nazywały. I tędy mogłem sobie wypłynąć i wypływam sobie wtedy tutaj. Tutaj mam tą zieloną czapkę, tutaj mam oficerkę, oficerkę sobie zbiorę. Tutaj są krewetki. O, a tutaj mamy drzewo! Oj, cylinder, cylinder może złapię. Mamy tutaj płaszczkę. Te sobie odpoczywają. Tutaj mamy śpiącą czapeczkę. Nie pamiętam, do czego ona była. Cylinder sobie wezmę. Muszę jeszcze trochę niżej zejść. Ale tak, żeby się nie sflikować. Pyk. No i tutaj mam trzy scrimpy, te, które mogę złapać i tutaj ewentualnie mam kolejną. Dobra. To mi dało bardzo dużo informacji w takim razie o wszystkim. Taki exploring. Fish are worth double, but rod upgrades are disabled. To jest bardzo fajne, żebym sobie zebrał dużo kaski i sobie kupił ostatnie ulepszenie do wędki, do tego, do łódki. Zatem jak najbardziej tak. Ale to najlepsze ulepszenie do łódki będzie dopiero w kolejnym odcinku. Dziękuję wam ślicznie, widzowie, za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnego odcinka.